Alkohol nie rozwiązuje żadnych problemów, a wręcz przeciwnie, sprawia, że te problemy się mnożą. Prawdą jest, że na chwilę może nie tyle co zapomnisz o problemie, ale on będzie wydawał ci się lżejszy, mniejszy, przestanie cię boleć, przestanie cię dotykać. Będziesz miał wyjebane przez chwilę, 15 minut, 2 godziny, wiesz, zależy ile wypijesz, wciągniesz czy przyjarasz. To zejdzie na drugi, piąty plan, nie? Ale później, kiedy puszczą cię te substancje, no to to do ciebie wróci z potrójną siłą, na kacu, moralniaki i tak dalej, bo zobacz, że masz jakiś problem i co robisz? Pijesz piwo, czy drinka, czy bucha, czy cokolwiek. I co? Jak minie ci ta faza, minie ci ten high, puści cię, kac się skończy, to co, to ten problem, który miałeś przed wypiciem, co się z nim stało? Się rozpuścił w tej butelce? Uciekł gdzieś? Ktoś go zabrał? Co się stało z twoim problemem? Czy te piwo rozwiązało go? Jak się pokłóciłeś z kimś na przykład ostro, powiedziałeś jakieś brzydkie słowa i co, po wypiciu piwa nagle to przestało mieć miejsce? To się nie wydarzyło? Jakieś zakrzywienie czasu przestrzeni? No co się kurwa stało z tym problemem? Znikł? No co się stało? No on dalej będzie, prawda? To, że ty się napijesz, to nie znaczy, że problem zniknie. Wręcz przeciwnie. To, że się napijesz, to przede wszystkim tylko zaszkodzisz sobie i innym i odciągasz w czasie rozwiązywanie tego problemu.